Go Buster!
Cześć, Busterze. Czy widzisz coś wysoko na niebie? O rety, to sanie świętego Mikołaja. Jak one szybko mkną. Ojej, chyba zaraz się rozbiją. Szybko, Busterze, jedź i zobacz, czy święty Mikołaj nie potrzebuje pomocy. O rany, są sanie i renifery. Zobacz, jest też święty Mikołaj.
Oh.
Ojej, sanie są połamane. Jak teraz Mikołaj dostarczy wszystkie prezenty na czas?
Ooh. Ooh.
Ciekawe, czy Buster może mu jakoś pomóc. Wygląda na to, że święty Mikołaj ma pomysł. Ciekawe, co to takiego? O, Mikołaj usiadł na Busterze. I co to za magiczny proszek? Oj, na zdrowie, Busterze. W porządku, ruszaj w drogę. Uważaj na drzewo! Wow! Buster lata! Dokładnie tak jak sanie świętego Mikołaja. Teraz na pewno dostarczą wszystkie prezenty na czas. Zobacz, to Scout. Skąd wziął się ten prezent? Świetna robota, Busterze i święty Mikołaju. A tu Digli dekoruje choinkę na placu miejskim. Wesołych świąt, Digli! Jest i Terry na swojej farmie. Jemu również Buster i święty Mikołaj zostawili prezent. Wow! Dostarczyliście wszystkie prezenty. Dobrze się spisałeś, Busterze, pomagając świętemu Mikołajowi. Czas, żeby Mikołaj wrócił do domu na biegunie północnym. Znowu ten magiczny proszek. Już rozumiem. Ten magiczny proszek sprawia, że Buster może latać. Wesołych świąt, Busterze!